Rzeczy się było.
Pamiętasz, jak chłopie byłem dealerem tych i zarabiałem na tym?
Nie. Tak.
Byłem w
Ile ty zarobiłeś tak właściwie?
400 zł.
Ile?
400 na dzieciach.
A co ty robiłeś?
400 zł? Wiesz, jakie są te papierowe pieniądze do jedzenia?
No.
To nie wiem skąd, ale Lechu miał ich od ciula i zaczął to sprzedawać w szkole. I 400 zarobił.
Chłopie. Ja miałem ludzi pod sobą.
Skąd ty to brałeś?
Ja miałem nawet ludzi pod sobą, co oferowali innym.
Ja pamiętam, parę dzieciaków łaziło dla ciebie.
No, ja miałem ludzi pod sobą, chłopie. Oni mi pilnowali biznesu. Nic nie musiałem.
Racja.
Ty już miałeś kanał pośredni, to już nie było bezpośrednio sprzedaż, tylko miałeś swoich pośredników.
Potem powiedziałem, mówiłem, że jak kupisz tyle i tyle, to next time dostaniesz tyle i tyle promocji, nie? <laughs> A ja brałem na oko po prostu tyle, ile wezmę w łapę i masz, trzymaj.
Czekaj, ile było za jedno? Aha.
Za jedno było 2 złote, chłopie.
Za jedno?
No chłopie.
Co? Ile ty tego sprzedałeś?
To tylko 200.
No ja fest tego brałem, nawet nauczyciel.
No 200 skoro... Ale czekaj, chodzi o jedną garść czy jednego listka?
Porządki były z garściami, bo dzieci były naiwne. Ale potem jak już skupywali, a ja miałem tego coraz więcej, musiałem się tego pozbyć. To mówiłem, dobra, trzymaj garść, trzymaj. Nauczyciele też to jedli zresztą na lekcji.
Ale nie, to było dobre. Ile ty miałeś?
Ty to miałeś?
Dobrałeś?
Bo ja nie słyszałem.
Moja mama miała taką koleżankę dealerkę i ona mi zawsze dawała taką, kurwa, nawet mam to teraz na szafce, do tej pory mam to.
Serio?
No,
Wracaj do Polski.
Ja pamiętam.
Igor jak był ostatnio u mnie, dałem mu. Igor jak był ostatnio u mnie, dałem mu paczkę. <laughs>
Igor był u ciebie?
No, był u mnie raz.
Ja pamiętam ten.
Nawet kilka razy.
Ja pamiętam, jak Kazaś się pytał, skąd ty to bierzesz i w ogóle, <laughs> bo też chcieliśmy. A 400?
Chłopie.
Maja? Ty kupiłaś kiedyś od Krzyśka takie listki, takie do jedzenia? Pieniążki jakby?
Ona wtedy chodziła, jak ja byłem?
Tak z 2 lata temu. Pamiętasz Krzyśka, co go jego tata dealował w rodzinę?
Molestowała mnie psychicznie.
Pamiętasz go? To on chyba z 2 lata temu, jak chodził jeszcze do szkoły, chodziliśmy do szkoły, trzeba takie listki do jedzenia, takie pieniądze jakby, papiery do jedzenia. Kupiłaś coś innego? Ha, moja siostra ci nie da zarobić, frajer.
Wiesz, jak to było pewnie? Że ktoś kupił i ktoś się z nią podzielił. <laughs> Pamiętam, się składali się w grupie, żeby ode mnie kupić.
I pewnie tak było.
Tak! To było piękne. Jezu, a ja pamiętam, jak normalnie nikt do nas nie podchodził, nie wiem, czy się nas bali czy co, ale gdy zacząłeś to sprzedawać, to no, do nas, do całej grupy potrafili przychodzić, grupa pięć osób, żeby kupić papiery.
W kolejkach oni do mnie przychodzili. A ja tylko otwierałem plecak i macie, bierzcie i jedzcie.
A my cały czas na takich ławkach staliśmy.
A ja tylko otwierałem plecak i bierzcie i jedzcie.
Jedzcie, jedzcie. Przyjdźcie później po coś, ja wam wręczę jeszcze.
400, co za łeb. A ty przystajesz, bo ci się skończyło, czy się nauczyciele przypruli?
Co? Właśnie nie.
Po co mieli się nauczyciele przeczuć?
Nie wiem.
Nie, a przecież nauczyciele sami jedli to.
Co?
Przecież nauczyciele sami to jedli, co ty...
Co?
Przecież dałem na... Ta, Cieślak jadła to na lekcji. Ta, Ciszewska. Ta, od Niemca. Ona żarła ze mną na to na lekcji.
Ale jakaś typiarka miała do nas sapy, bo już się do nas wnerwiała, że my to prawie za lekcji jedliśmy.
No ale potem jej sam to dałem, ona to jadła. No to chyba będę forfowa.
Ciszewska. Nie, to Ciszewska.
No to Ciszewska, ona też to żarła.
Ona się pruła.
Zrobię z tego shota i dam tytuł historię o tym, jak zarobiłem na dzieciach. <laughs>
<laughs> Nie, 400. Kolejne do kanału. Kurde. Chłopcy owalił dzieci na 400 na papierach. <laughs>
No, ja zaczynałem początki,
A jaka była największa suma, jaką pamiętasz, jaką dostałeś?
jaką dostałem? 4 dychy. Raz.
No.
To był w jeden dzień.
I ty dałeś jakąś taką większą sumę, czy po prostu tak jak wcześniej brałeś jakąś random garść i dawałeś?
Ja zawsze brałem random gościa, nie miałem tak, że ja miałem wliczone. Ja brałem random gość, trzymaj. Tyle ci wystarczy. Nara.
Ej, czaisz? Gumki recepturki, zwijać to w ruloniki i taki jeden cennik po 2 złote, po 3.
Nie, po co ja będę na nich marnować gumki recepturki? Biorę w brudną rękę, trzymajcie, bierzcie. <laughs>
A no tak.
Myślisz, przecież to jest koronawirus. To nie jest przez Chiny koronawirus, przez to, że ja brałem, wiesz, to się roznosiło po ludzie.
No, że papiery sprzedawałem.
<laughs> Tak.
Ja pierdzielę. Ale te papiery były dobre. A skąd to koleżanka twoja mam brała? W zakupy.
Ona, a ty...
Kupię to na dole jest w sklepie. Po 60 groszy.
Ale nie masz tego tak hurtowo jak ja, że mam pełne kartony.
Ale pewnie jeden papierek, nie?
<laughs> Ja mam pełne kartony.
Lekko kartony.
No to wiem.
Ja pamiętam, mieliśmy integracyjną lekcję w ekonomii teraz. Na